Do sanktuarium świętej Rity w Głębinowie wierni przybywają 22 dnia każdego miesiąca. Róże to rozpoznawalny znak patronki tego miejsca. Po nabożeństwie, odczytaniu próśb, Eucharystii następuje poświęcenie róż, które przynoszą do świątyni uczestnicy. Wiara w orędownictwo świętej przyciąga do Głębinowa pielgrzymów z diecezji opolskiej, ale często także z dalszych regionów kraju czy Europy. Turystów i pielgrzymów zaprasza zbudowany w pobliżu sanktuarium ośrodek formacyjno-wypoczynkowy Rybak. W ofercie ośrodka są noclegi i znakomita kuchnia, rzecz jasna, z jeziorną rybą w jadłospisie. Bliskość Jeziora Nyskiego w obszarze chronionego krajobrazu z widokiem na pasmo Sudetów zapewnia turyście pobyt z dala od chaosu i zgiełku. Z Głębinowa po sąsiedzku trafiamy do Nysy. Bazylika świętego Jakuba i świętej Agnieszki i legendarny skarbiec to dowody świetności tego miejsca. To również część średniowiecznego szlaku pątniczego do Santiago de Compostela. Pięknie zachowane zabytki mówią, że Nysa była kiedyś drugim po Wrocławiu najbogatszym grodem Śląska. Nieopodal historyczny gród Otmuchów. Renesansowy ratusz zdobi zegar Paracelsusa. W pobliżu zamku uwagę turysty zwraca kościół świętego Mikołaja, arcydzieło sztuki barokowej. I na koniec wędrówki odpoczynek. Jezioro Otmuchowskie to najwcześniej, bo już w latach 30. minionego wieku, zbudowany zbiornik retencyjny w regionie. O takim miejscu mówi się po prostu raj.